Ale najpierw panowie w trzech wręczać będziecie. Zaczynamy od kobiet. Panowie gotowi, widzę, macie już i statuetki, i są upominki, no i oczywiście to, co najważniejsze, czyli nagrody rzeczowe ufundowane przez firmę Samsung. Bartku, coś chciałeś mi przekazać, ale chcesz być z nami po prostu. <laughs> Dobrze, Bartek Roszak także. A więc, szanowni państwo, miejsce trzecie na dystansie 1/8 Ironmana wśród kobiet z czasem godzina 13:20 zajęła Basia Jamrozik-Kapela. Zapraszamy. Tak jest, wielkie brawa. Poprosimy miejsce trzecie. Miejsce drugie, czas godzina 6:39. Katarzyna Kaczkowska. Zapraszamy, Kasiu, do nas. I zwyciężczynią na dystansie 1/8 Ironmana podczas Samsung River Triathlon Series we Wronkach zostaje Natalia Krawczyk, Kazik i Kalisz. Czas godzina 3 minuty 51 sekund. Wielkie brawa. Natalia Krawczyk. Natalia wraca na najwyższy stopień podium. W tym roku po raz pierwszy, w zeszłym roku w każdym starcie była pierwsza. Tak jest, duże brawa, gratulacje. Czy jeszcze zdjęcia? Czy mamy? Mamy. Dobrze, dziękujemy, drogie panie.